Cześć, witam na kanale infouprawa. Cebula. U mnie uprawa z rozsady, uprawa z dymki ozimej, sadzonej jesienią, a teraz rozpoczynam uprawę dymki sadzonej wiosną. W tym filmie więc jak sadzić cebulę dymkę i jak później uprawiać taką dymkę, posłuchajcie. Tutaj standardowo zapraszam Was do zakupu mojej nowej książki Planer Warzywnika. Książka miesiąc po miesiącu poprowadzi Was do udanej uprawy warzyw. Jest to książka na lata. No też mam właśnie tą pierwszą książkę Jak uprawiać warzywa. W tej książce uprawa cebuli jest bardzo dokładnie opisana. Do końca marca są bardzo dobre promocje. Zapraszam na stronę infouprawa.pl i na Allegro. Dziękuję za wspieranie mojej twórczości. No zbieram na dom z wielkim polem. Ale się cieszę. Bardzo ważny jest wybór cebuli. Od tego trzeba zacząć. No nie wolno tego zaniedbać. Wybieramy cebule suche, bez szczypioru, bez śladów gnicia. Ja osobiście wybieram też takie w miarę spore cebule. Warto się zawsze przyjrzeć cebuli, bo ten wybór to jeden z kilku takich najważniejszych czynników. Wiadomo, że gleba jest bardzo ważna, stanowisko, później pielęgnacja i tak dalej, ale ten wybór też ma bardzo, ale to bardzo duże znaczenie. U mnie jest tak, że dymkę z rosnącym już szczypiorem odkładam sobie na szczypior. Po prostu później sadzę taką cebulę blisko siebie i zbieram z tych cebul szczypior. No bardzo takie rozwiązanie polecam. Będziecie mieli szybko własny szczypior. A jeśli chodzi o uprawę na cebulę, żeby ta cebula była jak największa, to ja potem nie obcinam szczypioru. Czyli jak mam właśnie takie, gdzie rośnie szczypior, no to sobie ten szczypior zbieram wielokrotnie. Jest ona blisko siebie, a jak uprawiam na cebulę, tak jak teraz Wam pokazuję, teraz właśnie zobaczycie takie sadzenie nie na szczypior, tylko właśnie na cebulę, to ja później tego szczypioru nie obcinam. Zobaczycie tutaj dwa sposoby sadzenia. Pierwszy sposób jest taki, żeby trochę tej cebuli wystawało z ziemi, tak mniej więcej 1/3 cebuli, żeby wystawała z ziemi. A drugi sposób to, żeby cebula była cała w ziemi. Gdy sadzę cebulę jesienią, to jest to istotne, żeby ta cebula była cała w ziemi. Przy sadzeniu wiosennym to już troszkę tak, no aż tak ważne to nie jest. I powiem Wam, że ja sobie właśnie tak co roku sadzę na dwa sposoby, tak żeby Wam pokazać, bo część osób neguje trochę ten sposób, że cebula wystaje. No a taka jest prawda, że rezultaty są praktycznie takie same. Zbiory cebuli, gdzie 1/3 wystaje z ziemi, są praktycznie takie same jak cebuli, która cała jest w ziemi. Tutaj mi chodzi o sadzenie wiosenne, bo zwykle u mnie jest tak, że sadzenie wiosenne, ta cebula z sadzenia wiosennego jest troszeczkę większa niż ta cebula z sadzenia jesiennego, aczkolwiek ta z sadzenia na jesień też bardzo duża u mnie rośnie. Jak więc teraz wiosną posadzicie, tak będzie dobrze. Jedyne co, to jak ta 1/3 wystaje z ziemi, to mi się kilka razy zdarzyło, że cebula się podniosła. Ten korzeń wybił jakby cebulę do góry i po prostu trzeba ją było dać z powrotem w dół. A tak to różnicy w uprawie nie ma. Stanowisko uprawy słoneczne. Niech tego słońca będzie dużo.
Ja uprawiam cebulę w gruncie, ale można też w pojemnikach. Też Wam pokazywałem taką uprawę. Tu wtedy bym proponował uprawę albo w jakiejś podłużnej skrzynce, albo nawet w okrągłej, tak kilka sztuk w donicy 15 litrów. Gleba żyzna, próchnicza o pH 6,5 do 7. Gdy mamy gleby torfowe, to nawet przy pH 5,5 uprawa się uda, ale ważne, żeby te gleby nie były za kwaśne, no bo taka bardzo kwaśna gleba będzie dla cebuli niekorzystna. A uprawa cebuli w pierwszym roku po oborniku. Jeśli chodzi o przymrozki, bo też dosyć sporo osób się pyta, a raczej się tego boi, że coś się z tymi cebulami stanie, to nie ma co się tego obawiać. Czy cebula będzie cała w ziemi, czy też będzie trochę wystawała, żadne przymrozki nie są dla niej groźne. Dla wielu warzyw oczywiście groźne są, ale dla cebuli absolutnie nie są. Uprawa z dymki jest bardzo dobrym rozwiązaniem, dającym zwykle duże, wyrównane plony. Sadzenie dymki najlepiej tak w marcu lub w kwietniu. No ja teraz posadziłem w marcu, ale można sadzić jeszcze w maju, a nawet i później, chociaż jak posadzimy później, no to już zbiory mogą być zauważalnie gorsze. No i później będzie jeszcze jesienią termin sadzenia. Ja będę sadził dymkę tak w październiku czy też w listopadzie. Pogoda jest ostatnimi laty taka, że raczej wybiorę listopad. No ale to teraz jeszcze nie chcę Wam mówić. Teraz skupmy się na tym, co dalej. No bo rozstaw dla dymki to też jest bardzo ważne, co 6-8 cm w rzędzie, co 30 cm między rzędami. No można dać nawet tak co 25 cm między rzędami. Podlewanie tak, aby gleba była wilgotna, ale no lepiej też nie lać wody, tak wiecie, bezpośrednio na cebulę. Wiadomo, że coś na nią spadnie, ale jakbyście lali cały czas na tą cebulę, to może ona zacząć gnić. Przynajmniej zwiększy się prawdopodobieństwo, że ona będzie gniła. Podczas uprawy dbajcie o odchwaszczanie, bo chwasty mogą znacząco zmniejszyć zbiór cebuli. No i tutaj jeszcze przypomnę, że podczas uprawy ja ręcznie nie łamię cebuli. Wolę, jak ona sobie to zrobi sama. Im dłużej ten szczypior jest świeży, tym większe będą plony. Też o tym będę mówił, będę to tak rozszerzał jeszcze bardziej, ale to w późniejszym czasie, gdy będzie na to czas, żeby to łamać, ale ja tego nie będę robił, wtedy zrobię właśnie filmik, że ja ręcznie cebuli nie łamię. A jeśli cebula będzie chciała zakwitnąć, to ja wtedy usuwam pęd kwiatostanowy. Przykładowe choroby i szkodniki. Alternarioza, mączniak rzekomy, niszczyk zjadliwy, śmietka, wciornastek, zgorzel siewek. U mnie zwykle nic się nie dzieje w uprawie cebuli. Ja tej cebuli nie zaprawiam. Po prostu taką, jaką kupię, to ją sadzę. No chociaż teraz niestety coś mi zaczyna zjadać szczypior z cebuli ozimej, no muszę temu zaradzić. Dla zwykłej uprawy cebuli można stworzyć dymki, samemu siejąc gęsto wiosną i zbierając, gdy schnie szczypior. Suszymy, przechowujemy i sadzimy w następnym roku. Ja zwykle sobie dymkę kupuję w sklepie i jest ok. Dobrym przedplonem jest fasola, ogórek. Złym przedplonem jest burak, marchew, seler, ziemniak. Dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, cukinia, marchew, ogórek, pasternak, pietruszka, pomidor, por, truskawka, sałata. No ja cebulę lubię sobie sadzić często z marchewkami. W sensie, że w sąsiedztwie z marchewką to Ta cebula i marchew działają na siebie tak, że wzajemnie chronią się przed szkodnikami. To znaczy nie w 100% nie ma tak, że posadzicie i nie będzie nic na pewno, ale często jest tak, że tych szkodników po prostu będzie mniej. Jeśli było dużo, to będzie ich mniej. Czasami może się zdarzyć, że nie będzie ich wcale. U mnie zwykle takich szkodników nie ma. Złe sąsiedztwo, fasola. No i to by było na tyle. No dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy. To mi też bardzo miło. Coś niesamowitego. Zapraszam do zakupu moich produktów, do oceny tego filmiku, napisania mi czegoś miłego w komentarzu i do subskrybowania kanału infouprawa. No już tych subskrybentów jest bardzo dużo. Liczę na to, że w tym roku będzie 200 tysięcy subskrybentów. Dziękuję Wam za wszystko. No i serdecznie Was pozdrawiam.